Siemanko, z tej strony Dawid. Dzisiaj gramy w CS-a z Pawłem. Przywitaj się.
No.
Siema. I gramy sam na sam. No i zaczynamy. Za 30 sekund zaczynamy. A. W jakiej ręce... Ale ja głupi. W jakiej ręce bronia? Po co ty przybliżasz dwa razy?
Nie wiem, bo chcę. Co, jakie bronie teraz? Pistolety czy jak?
Na snajperki.
Ale ten, jakie pistolety na pierwszą?
Digla.
Dobra, kupiłem.
Zostało ci 100 hajsu, co?
Nie.
To ile?
O.
Ile ci zostało hajsu?
Dolarów.
Jak zero? Kupiłeś granata, co?
O.
Ale jestem debilem! Czemu ja się nie ruszałem?
Ale miałem 68 HP.
Wiem. Ale jakbyś dostał taką główkę.
Teraz gramy Digla. Digla znowu.
Nie, ja kupiłem skauta.
Digla. Nie gram Digla.
No dobra, ale jak ja mam chłopie skauta, to leżysz. Dobra.
Będziesz pierwszy pewnie. Jaka głowa siądzie.
Dostałeś.
Fuck.
<laughs> Chłop jak biegnie.
Ej, nie można. Za ile masz HP?
36.
Że ja dostałem trzy razy, jeden raz ze skauta, a dwa razy z pistola?
Tak? A ty dostałeś z pistola?
Chyba. Dostałem. Pierwszy raz dostałem ze skauta, później dostałem z pistola, a później mnie dobiłeś czymś, nie wiem.
No to widziałem. I zostawcie łapeczkę w górę. I suba. I na Pawła kanał też wbijajcie. Nazywa się... Może będzie w opisie. Jak się nazywa, nie link. Głowa.
Nie!
Ale nie wiem, że będzie. Jak co to Pawlik. P A przez V. Tak?
Dawid chyba wstawi w opisie. Nie. Nie, czy nie jesteś taki dobry?
Siema. <laughs> Siema.
O jest!
Siema.
Idzie WP! Nie!
Siema. A tak byś dednął, jak to by był skały, by dostałeś w głowę.
Zgłośnij se audio.
Tak?
Audio, no.
Teraz mnie do... A nie, bo teraz jest na czerwonym.
By mnie było słychać. Misk aux sobie daj.
No to cię chłopie słychać. Urządzenie audio dodamy tak, dobra. Jakbyś...
Ja myślałem, że ty przejdziesz. Ja myślałem, że ty przejdziesz.
S, S, S. Wiem.
Ale teraz gramy normalnie. Wszędzie można plantować i ogólnie.
Nie, bo ty będziesz mieć bombę. Bez plantowania.
No, z plantowaniem.
O, bo ja sobie rzucam bronię do góry. Dobra. Tylko na WP?
Na wszystko. Gramy normalnie.
Dobra. Dobra. O nie, bo ja miałem snajperkę.
Easy.
Dobra, jeszcze raz. Teraz chłopie nie będzie tak.
Bo dostałem smoka za darmo.
Ale dawaj. Możemy iść na A.
Nie, no wszystko.
Ale ty pójdziesz na drugi koniec mapy. No ja nie mam tak daleko w sumie.
No nie, tylko musisz przejść przez kuchnię.
No.
No i tyle. Muszę chodzić przez całą mapę.
Ale ty wiesz, gdzie ja jestem.
Bo cię widziałem wcześniej.
<laughs> To czemu nie nawalałeś?
Wolałem cię obejść. Nagrywa się?
Nagrywa się! Ej, bo 5 minut. <laughs>
5 minut? Tak mało?
No właśnie nie zda.
Wczorajszy film to nagrywałem 30. I to 3 razy nagrywałem. Bo 2 razy nagrałem, ale mi się pomyliło i źle nagrałem.
Serio? Czyli z półtorej godziny na to poszło.
Więcej. Jeszcze musiałem to wstawić i wszystko.
Gdzieś tu byłeś. Ja nie wiem gdzie. Chłopie, jak ty nie dedniesz jako pierwszy, to ja się obstram.
Ile ci zadałem? 43. A już tego nie rozbroisz. Fajnie, fajnie.
4.
Gdzie ty na początku poszedłeś?
Na A.
Ty zawsze chyba chodzisz na...
Nie.
Nie, wcale.
Ale ty gdzie teraz pójdziesz? Teraz ostatni raz mówimy.
Powiem.
Co?
Powiem. Powiem ci, jak będzie...
Po.
Do 8. Jak 8 będzie? Będzie ktoś miał 8? To ten. Ci powiem. Nie, ile ci zadałem? 60. A wiesz, jaki ja chciałem trik zrobić? Żeby stać sobie na konektorze, ale mi się nie udało, bo już tam szedłem. Chciałem tam stać przy tym drewienku na konektorze. Myślałem, że mnie nie zauważysz.
Ja cię nie zauważę. No, zostawcie łapeczkę. Co tu się dzieje?
Co?
<laughs> Co to jest coś ogląda?
Motor jechał. Motor jechał mnie.
<laughs>
<laughs> Nie, serio.
Ale to ma roży, to jest gówno. I nic ci nie zadałem.
Nie, to jest lepsze. To M4A1 jest lepsze.
No, ale to jest gówno. Przecież to ma chłopie taki rozrzut, że...
Dobre. Dobre, nic mi nie zadałeś.
<clears throat> Patrz, no wie. Patrz, będę... Tam gdzie jest moja czerwona kropka, to masz szczelić. No to nie szczela. Chłopie, to ma taki rozrzut, jak przytrzymasz.
Nie przytrzymuj. Kliknij shifta. Shifta.
A.
Zobaczymy, czy smoka dobrze rzuciłem. Jak miałem rzucić. A źle rzuciłem.
O, zabiłeś mnie. Ja miałem to samo co ty. Dobra. Raz jeszcze raz. Po tej rundzie mówimy, gdzie idziemy.
Dobra. Co to robi? Czekaj. Czwórka, czwórka. A, ej, to dobre jest.
Nie, to se rzuciłem, co miałem rzucić. Kopie, ile ja ci zadałem? 68. 3 razy cię trafiłem.
Gdzie jest bomba?
No za tobą.
Ty ten granat.
Gdzie idziesz?
Ja? A ty?
Ja idę na A.
Ja też idę na A.
Ja jednak na B idę.
Nie no, ale serio, gdzie idziesz?
A.
No. A zobaczymy. Czy tam jesteś? <laughs> Chłopie się cię kręcił. <laughs>
<laughs> Wiesz czemu ja się kręciłem? Wiesz czemu ja się kręciłem? Bo moja myszka zwariowała.
Wiesz, jak ty chłopie śmiesznie wygląda? Jak ci się tak chłopie kręcisz?
Się kręci.
<laughs> Gdzie idziesz?
O.
<laughs> Dobra. O. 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 O przekręcił jak nie wiem. Flesza miałeś, co?
Ja nie wiem, gdzie lecą moje strzały.
A ty miałeś flesza na ryja, tak?
Nie.
Nie? Nie, nie dostałeś?
Nie. Nie.
To dziwne.
Pawluku, jaki to jest komputer? Masz tam gdzieś dane?
Nie.
Jest na nim gdzieś napisane, jaki to jest numer?
Intel Core i5.
Dobra, ale numer z komputera? Nie ma gdzieś tutaj z góry?
Nie.
Poczekaj chwilę.
Pod dołem pewnie.
Ale ja go...
Musisz chwilę poczekać.
Pod dołem tam pisze.
Elite Book?
47619.
To nie to. Nie to, Paweł.
4910394. Tu masz.
G, P. Czekaj, chyć to tak, ja muszę zrobić tylko zdjęcie.
Mama.
Czekaj, żeby...
Szybciej.
Rozrzyj się, czekaj, nie mogę sobie.
Pro Windows.
To są świata, no to i to jest ważne.
Dobra.
Dobra.
Delikatnie.
Położysz mi to?
Delikatnie.
Położysz mi to teraz?
Tak. Delikatnie z tym
No, dziękuję.
Skąd ty wiedziałeś?
Co zrobiłeś? Bo słyszałem smoka, czy tam flesza, nie wiem.
A, ale jak ty nie zabiłeś?
No nie.
Jak miałeś ten w oczach ten.
Nie, nie miałem.
Nie?
Nie, ani w ogóle, bo się obróciłem tyłem.
Kurde.
No trochę. Nie w ogóle, to ja powiedziałem.
Na A? Na A?
A może być.
Rosja, Łosia. Czary, mary. Wiesz, że twoją bombę było słychać?
To było słychać?
Po tej rundzie kończymy odcineczek. Chłopie, jak ty gówno dostałeś, to ja się... Chłopie.
Po tej rundzie. Jeszcze jedna.
Dobra. HKR. Na A?
A.
Albo na B dawaj.
B.
Na B.
A teraz jest kompromis, gdzie ty pójdziesz.
No ja pójdę na A. Znaczy na B! Serio na B pójdę. Ja jestem już.
Ma.
Siema!
Wiesz, że ci mogłem strzelić w głowę, ale nie strzeliłem. Jest.
Dobra, kończymy odcineczek.
Ej, ej, ej.
Nara.
Co ty?